Dzień dobry, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Znaczy nie takim trenerem typu mówi rób szybciej te przysiady, hop, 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 hop. Nie, takim prawdziwym trenerem, który po prostu wypracowuje wraz z uczestnikami pewne kompetencje i umiejętności. No, po prostu to mam na myśli. Więc prawdziwym trenerem. Kiedy moja dziewczyna właśnie wychodziła teraz załatwiać jakieś sprawy, ja mówię, o, to będę nagrywał filmik, ale zaparzę sobie kawkę. A ona mówi, no pięknie i znów zacznie się siorbaniem. Otóż nie. O, dziękuję bardzo za wsparcie kanału na siorbanie kawy z lodem. Bardzo to było urocze. Dziękuję. Nie, niekoniecznie. Mam mianowicie anturaż techniczny, który uniemożliwia mi siorbanie. Proszę spojrzeć. To jest... Było coś słychać? Nie. A widzicie, wszystko polega na środkach technicznych. Człowiek jest tylko, jak to mówi mój przyjaciel Michał, człowiek jest tylko dodatkiem do sprzętu. Wczoraj rozmawialiśmy, znaczy wczoraj, to znaczy Państwo to dostaną jako dwa materiały równo, o tym, jak byłem w Starachowicach bodajże i z Arturem, z Arturem, Artur Krupa, o, to ten fajny trener z Krakowa to Artur Krupa, znakomity gość. I z Arturem byłem i on powiedział takie wizytówki, zobaczył eleganckie, wypisane kredowym papierze i powiedział, no to to słabe jest, znaczy powiedział nam inaczej, mówi, na tym szkoleniu się nie myśli. I potem powiedziałem Państwu o procesie, o tym jak pięćdziesiątka jakaś rozweselona pisze mm, Aga. I teraz, jeżeli byśmy spojrzeli na ten wykres, pamiętacie? To było wczoraj. Już moment, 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 moment. Moment, widzicie, to jest to. To gdybyśmy to obrócili w bok, o tak, o tak, to wyszedłby nam ten oto slajd. Już, o ten. O. Wyszedłby nam ten oto slajd. Widzicie? On jest w zasadzie jakby ciągłością dalszą. Czyli tutaj mamy te wizytówki, tu mamy proces. No i tu jest dylemat, czy pójść w takie twarde wizytówki, kłaść równo papiery, to, czy rozsypywać papiery, wizytówki, to, tamto. Jedna pisze, jedna osoba pisze, że jest y, y, Agusią, drugi, że susełkiem, trzeci tak pisze, czwarty tak, tu, czy po prostu sztywno, elegancko sformalizować. Otóż właśnie tym chciałem się dzisiaj zająć, bo to jest bardzo ważne zagadnienie. Właśnie, bo to jest cały dylemat naszego istnienia. Kim być? Co zrobić? Jak się zachowywać? I w ogóle, jak dobrze przeżyć życie? Jak je w ogóle przeżyć? I teraz, jeżeli spojrzymy na to, że są struktury takie uporządkowane i nacisk jest na strukturę, a tu jest nacisk na proces, czyli w tą stronę jest nacisk na przeżywanie świata, tak? A w tą jest na porządek. Czyli tutaj na szkoleniu są równe, uporządkowane, nie faworyzujące nikogo mm, wizytówki, a tutaj jest przeżywanie i proces. I na przykład jeżeli jest jakaś tam dyrektorka, która jest zakompleksiona, I napisze tam Justyna Kwak, takimi drobnymi, a druga, udam, że nie słyszałem, e, pół do. E, e, Justyna Kwak napisze takimi drobnymi, a druga napisze Agusia, jestem, kocham świat, no naprawdę i mam miseczkę C i kocham mężczyzn i w ogóle kocham życie i jeżdżę motorem. Miałem ostatnio na szkoleniu taką kobietkę, która gdzieś tam pojechała na Nordkap motorem i wyglądała jak stutrzydziestoprocentowa kobieta, była po pięćdziesiątce. No niesamowita. Po prostu była taką kwintesencją dobrego życia. Naprawdę. To pff, fantastyczne. Jak się dowiedziałem o tym, że jeździ motorem po Europie, to pod wrażeniem byłem ogromnym. To tutaj może już ktoś się poczuć tak, a ktoś się poczuć tak. No tak w życiu już niestety jest. Po to kupujemy Mercedesa, czy kupujemy jakiegoś tam Jaguara, czy kupujemy coś. Nawet nie dlatego, że potrzebujemy mieć trzy tony złomu, tylko dlatego, że żeby nie wystarczy być szczęśliwym. Ważne, żeby inni, ci, którzy stoją na przystanku i czekają na autobus czterysta szesnaście, byli nieszczęśliwi. Trochę tu też o to chodzi. Taka dziewczyna Agusia, ona promienieje. To jest po prostu nastawione wszystko na przeżywanie i to jest, a tu jest na struktury. Tu jest nastawione wszystko na porządek świata, a tu na przeżywanie świata. I to jest zawsze odwieczna, odwieczny antagonizm. I teraz chciałbym Państwu zwrócić na coś uwagę, że ludzie idą albo w świat uporządkowany, czyli on gdzieś tu się zaczyna porządek, jedna półeczka, druga, trzecia, czwarta, piąta, dziesiąta. I zaczyna się coraz więcej tego porządku, coraz więcej porządku, coraz więcej, a na końcu porządek staje się celem samym w sobie. Albo idą tutaj, przeżywanie świata, przeżywanie, przeżywanie i przeżywanie staje się celem samym w sobie. To zwykle mają niektórzy artyści. I to jest tak samo jak z trenerami. Jak trener potrafi okiełznać grupę, ma wyobraźnię, siłę, potrafi nawiązać kontakt, prawda? To wychodzi poza te szablony tutaj i potrafi przy jakby wyjść w tą stronę i spenetrować teren. Chociaż nie każdy to lubi. Ja kiedyś szkoliłem pewien dyskont, którego później, jak widziałem, co robią, nienawidziłem. Dyskont spoży-, dyskont taki ogólny, sieć hipermarketów. Oni się już, nie powiem jaka, bo to nie jest ważne. Generalnie oni już w Polsce nie są, wrócili z powrotem do Anglii. Ale jak patrzyłem na ich metody pracy, to po prostu można było ich znienawidzić. Po prostu, po prostu słabo się robiło. I kiedyś na przerwie rozmawialiśmy z ludźmi o takich sprawach ogólnożyciowych. I podszedł do mnie menadżer i powiedział, proszę z nimi tak nie rozmawiać. Ja mówię, no ale jak to nie rozmawiać? No, to znaczy, jak nie rozmawiać? No przecież mamy w tej chwili przerwę, rozmawiamy o życiu, o sprawach wyborów, o cenieniu się na rynku pracy. Proszę z nimi tak nie rozmawiać, pan ma rozmawiać i szkolić ich z tego, z czego pan ma ich szkolić, a nie tak sobie rozmawiać. On już był zaniepokojony, że może tym niewolnikom, których on urabiał latami do niewolnictwa, ktoś nagle po- powie jakąś myśl o zbrodnię.
Że ty jesteś coś więcej wart na rynku pracy i polar, który dostałeś i sześć ósmych etatu, to nie jest wszystko, na co w życiu zasługujesz. Ach, nie wiem, kto był większym, większym upośledzonym bardziej człowiekiem, czy ten menadżer z Bożej łaski, żałosny, czy ci ludzie biedni, którzy jakby nie wiedzieli, nie wiedzieli jakby ile są warci. Jest taka książka Żyć za grosze i nie przetrwać. I ona dokładnie opisuje takie sformalizowane mechanizmy upodlenia ludzi. A one są straszne. No ale dobrze, już tu nie ma, to, to było, to było shit. No i chodzi o to właśnie, że jak trener tu wychodzi, rozmawia, to jednocześnie potrafi wszystko pogodzić. Teraz problem jest taki, zmierzam do rzeczy, że żeby mieć wysoką jakość życia, jakość życia, tu jest ta zielona rzecz, tu mamy emocje, które nami rządzą, a tu mamy struktury, które nami kierują, w których musimy się zmieścić. To teraz musimy bardzo mądrze znaleźć ten złoty środek i mądrze pogodzić emocje w odpowiednich strukturach. I to jest klucz do udanego, wydaje mi się, życia. Wydaje mi się, bo, bo to jest, mi się wydaje, fajne. Tutaj mamy struktury. Góra nad strukturami, mało się poświęca czasu emocjom i życie, jakość życia jest, wydaje mi się, słaba. Podam przykład. To jest tak, tacy ludzie, którzy są już za życia martwi, oni dochodzą do dużego majątku, ale nie zrobią nic spontanicznego, nie położą się na ziemi na rynku w Krakowie, chociaż to nie jest nic spontanicznego, tam Maleńczuk robi to przecież co wieczór. Ale chodzi o to, że nie zrobią nic takiego generalnie, no jakby zwykłego. Podam przykład, podam przykład taki właśnie. Zaprosiłem kiedyś znajomych koło restauracji pod Czerwonym Wieprzem, której nie lubię. Nigdy tam nie chodziłem za bardzo, tam raz czy dwa byłem, ona tam jest w centrum Warszawy. Była po, dosłownie za winklem znakomita rest, taka cukierenka, którą prowadził Arab. I ta restauracja, ta cukierenka miała takie, taki moment takiego swojego apogeum. I tam były znakomite kawy, znakomite babeczki, zdaje się z, nie pamiętam, ale chyba z drylowanych porzeczek. To jest unikat, bo to jest strasznie ciężko się dryluje porzeczki. Tam mleko mu dowozili skądś, on miał własną, sam lody robił, te lody, te puchary, te desery, to były zjawiskowe i w ogóle, choć nie było to miejsce tanie, ale było niesamowicie przyjazne. Tam był taki taras i tam na przykład w marcu, jak chodziliśmy, czy jeździliśmy na, na, na kawę, to oni pozwalali nam na przykład wynieść stoliczek, czy wynosili dla nas i siedzieliśmy sobie w słońcu, grzaliśmy się jak koty w czapkach, w szalikach i w kurtkach, przy gorącej kawie na przykład i przy jakimś deserze. To było piękne. I postanowiłem kiedyś zaprosić właśnie takich trochę kostycznych przyjaciół No i zaprosiłem kawę. Mówię, słuchaj, tu mają taką kawę, facet ściąga mieszanki z całego świata. No po prostu niesamowite. Mleko przywoził mu gość codziennie tam, czy co drugi dzień gdzieś tam spod Warszawy. To, to było takie prawdziwe mleko, to jest mleko po prostu od krowy, nie takie przemysłówka tam tego, to jest prawdziwe. Amaretto za to, bo ja z tymi ludźmi cały czas gadałem, mówię, a to ciasteczko skąd? A to szef, a to tamto, a to tamto. I on często tam się pojawiał, chodził, robił wszystko. I zapłaciliśmy, ja nie pamiętam, za, za trzy kawy chyba, tam ciasteczka, coś jeszcze, coś tam. Jakąś taką sumę wtedy na ówczesne czasy, nie wiem, tam sto dziesięć złotych. Co było dobrą kwotą, no dużo, mało, no trudno powiedzieć, tak by dzisiaj wydać ze sto siedemdziesiąt, no niestety. No bo to wtedy gaz tyle kosztował, no ja wiem, no czy sto dziesięć złotych, to były rzeczy zachwycające, kawa była zachwycająca, te babeczki z drylowanych porzeczek, te, te spody takie o smaku maślanym i te drylowane porzeczki, które zamieniały się w zasadzie w powidła porzeczkowe, ale nie były twarde, one nie, ale nie były też dżemem. To było kwintesencja doskonałości. Potem takie ciasteczko jedno i człowiek miał dosyć słodyczy na cały dzień, po prostu przypominał ten smak. I ta kawa, ta kawa, i taki deser, jedna kulka lodów takiego, druga takie. I pojechaliśmy z tymi znajomymi i ta znajoma moja, taka starsza pani księgowa, cały czas zrzędziła i mówiła tak, cholera jasna. Ja mówię, co się stało? To wymienimy talerzyk, coś się stało? Nie, ale jak sobie pomyślę, sto dwadzieścia, tam ileś złotych, nie pamiętam ile tam, czy osiemdziesiąt, no jakaś taka suma. Zapłaciliśmy tam, jak sobie o tym pomyślę, ja mówię, no ale nie, przecież ja stawiam. Nie o to chodzi, złodzieje cholerni. Ja po prostu, przecież miałbym w Tesco cały koszyk zakupów, za to można byłoby kupić. Cały koszyk. A u nas Pedros jest po osiemnaście złotych za kilogram, a tutaj kawa dwadzieścia trzy złote. Złodzieje. To przecież można, ja mówię, no ściąga kawę z Mediolanu, skądś, jakieś mieszanki z całego świata. Jest Arabem, zna się na tym. Eee, złodzieje. Przecież, ja mówię, nawet te zdrylowane porzeczki. Wziąłby dżemu, byłoby tak samo dobre, ja nie chcę drylowanych, przecież to mogłoby kosztować cztery złote. Ja mówię, ochłoń, delektuj się smakiem. Ja, ja jestem sponsorem tego, tego dnia naszego. Jest, siedzimy na tarasie, jest cudownie. Złodzieje, przecież za te... Ja w pewnym momencie zrozumiałem, że, że poczułem żal do losu, że zaprosiłem takich gości, gości, yy, że zmarnowałem pieniądze, że po prostu, że to było syf, po prostu, że, że cały czas tym zrzędzeniem, tym, tym złodzieje, bo kawa jak może kosztować dwadzieścia pięć złotych, czy tam ileś, nie, nieważne, już teraz chwili, już nie pamiętam dokładnie ceny, ale wiem, że wydaliśmy sporo, tam był taki puchar też lodowy.
Eee, zło, za to mielibyśmy z Tesco. I pomyślałem sobie, trzeba było dać jej te sto pięćdziesiąt złotych, czy tam ileś, i powiedzieć, masz, idź do tego swojego Tesco, kup se mortadeli całą torbę i se żryj i kup se do tego kawę jakąś najtańszą i se po prostu to pij i, i zamiast mleka zabielacz, po prostu teraz będziesz szczęśliwa. I można tak kogoś oskarżać, ale z drugiej strony to się dzieje w sytuacjach, kiedy życie ludzie mają tak przeregulowane, że w to życie nie mieści się żadna spontaniczność. To jest dramat. Kiedy życie ludzkie jest tak poustawiane, tak zaprogramowane, że wręcz staje się doczesnym więzieniem. Tam się nie mieści, ludziom się nie mieści w głowie, że mogą na przykład wydać sto pięćdziesiąt złotych, czy sto dwadzieścia, czy osiemdziesiąt na kawę i, i babeczkę z, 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 z powideł, z drylowanych porzeczek. Ciekawe, czy ta knajpa tam jeszcze jest. Ona tam potem była tam przebudowa wiele lat i, i ona potem tak prawie upadła. Potem zaczęli tam pizzę podawać i to już wszystko upadło. Pójdę tam zobaczyć, czy to miejsce jeszcze jest, ale kiedyś zachwycało mnie. I teraz ci ludzie nie są tacy, że ee, jęczą, bo, że kawa Pedros, tylko dlatego, że ich życie jest pełne lęków i przeregulowania. I teraz weźmiemy z drugiej strony. Mamy jakiegoś aktora tam, który, nie wiem, piosenkarza takiego, którego nawet bardzo lubię. Powiedz czemu życie takie jest ciężkie od wzruszeń. Który sam miał problem z ojcem, ponieważ ojciec go tam zostawił, on się tułał po ośrodkach, po tam po domach dziecka, potem spotkał się z ojcem, nazajutrz ojciec targnął się na swoje życie i się tam i tak dalej. No to sytuacja w ogóle jakaś koszmarna, ale zobaczcie, wiedząc jakie to są deficyty, jak to się ciężko żyje bez ojca, facet pięć żon, ileś tam dzieci i mówi, zakochuje się, to ta, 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 kocham tą, prawda? Kocham tą. Po jakimś czasie mówi, nie, to, je, to kocham tamtą, tamtą kocham, tamtą kocham, tamta jest super. Nie, to tej nie kocham. O, ta, ta jaka fajna, ta, ta, to chcę tą, chcę, nie, tej nie, to tą, ale może ta, ta, ta fajna jest. Będziesz moją żoną? No pewnie, nie, no głupia byś była. A za tam jakiś czas, nie, nie, nie. Tamta, tamta to jest naprawdę fajna, prawda? Czyli on podąża po prostu za emocją w sposób absolutnie niekontrolowany. Absolutnie niekontrolowany. Po prostu podąża tak jak Jim Morrison młody. To Jim Morrison, nawet ci hipisi, którzy z nim grali, The Doors, nie chcieli z nim grać, ponieważ nawet na ich standardy on był za bardzo rozlazły. Znałem takiego człowieka, właśnie z tego tutaj pozbawionego tej, tej czarnych kresek. Moja znajoma terap-, psychoterapeutka ożeniła się ze swoim pacjentem. Ty to rozumiecie w ogóle? To tak samo jak ja był już, nie wiem, miał złom, składnicę złomu i ktoś by przywiózł mi na ten złom Mercedesa. Ja bym powiedział, o, ale fajny, kupuję. I sobie do, do jazdy kupił tego Mercedesa. No więc to taka mniej więcej sytuacja była.
Nic nie ujmując, ale psychoterapeutka nigdy nie ma dobrej, czystej relacji ze swoim pacjentem z tego względu, że no, ta relacja jest zaburzona. I on był dobrym chłopakiem, bardzo fajnym, nawet jej dziecko zrobił, czyli zapłodniła się nim, można powiedzieć, nawet ja to tak bardziej widzę, ale pamiętam, że nic nigdy nie dało się z tym człowiekiem zrobić, bo umówiliśmy się gdzieś tam. No to złapał koło, ale nie wiedział, że nie ma zapasu. No to, ale nie zadzwonił, bo mu się w prepaidzie skończyły minuty. Akurat, ja go nazwałem zawsze coś. No to policja się zatrzymała mu pomóc, ale przy okazji sprawdzili dokumenty, okazało się, że nie miał przeglądu ważnego. No po prostu nie było jednej sprawy, którą można było dokończyć, bo co się nie tknęło, to wszystko inne się obsypywało. Tak jak czasami taki remont jest, który robi ojciec Spacona z Blok Ekipy, prawda? Że tam się zapali światło, spada żyrandol, idzie się do kuchni, odkręca się gaz, to woda leci, z kranu, to leci płomienie z kranu. To, to jego życie tak wyglądało, właśnie tych struktur nie było. I teraz wydaje mi się, że optymalna jakość życia to jest znalezienie jakby kompromisu między strukturami, które powinny być nierepresyjne, ale być muszą, i między emocjami, które powinny być w jakiś sposób delikatnie okiełznane przez struktury, ale okiełznane nie w sensie zduszone, stłamszone, tylko w, jakby to powiedzieć, emocje muszą czuć się bezpiecznie, będąc chronione przez struktury. Uważam, że emocje mają pierwszeństwo, ale struktury służą ich ochronie. Tak jak małżeństwo. Małżeństwo służy, to jest w ogóle sakrament, jak ktoś mówi, że tam po co małżeństwo, mam papierek, tam papierek. Z... To znaczy, jest, że nie rozumie świata. No tyle. To pomimo wszystko ono służy ochronie tego skarbu, jakim jest wylęgająca się w małżeństwie z czasem miłość. I właśnie to jest ta struktura. I w tym momencie najważniejsze oczywiście emocje są, ale w ochronie tej oto tutaj struktury, wtedy jakość życia jest najważniejsza, bo mamy emocje, ale struk- są struktury, które je chronią i to jest moim zdaniem najpiękniejsze. Tu są takie trudne rzeczy. Eee, Jonasz Kofta był takim człowiekiem, który żył w takim ciągłym procesie i zdaje się, że żona Jonasza Kofty opisała, że robili tam w ogródku coś i Jonasz Kofta Jonasz Kofta ona powiedziała, nie mamy szpadla dobrego. On powiedział, to ja pójdę po szpadel. I poszedł i wrócił po dwóch tygodniach. Innym razem wrócił po tam tygodniu z koncertów w nie swoich butach. I tak dalej. I po prostu no, był takim człowiekiem, a nie innym. No po prostu no, z jednej strony był, jakby powiedzieć, geniuszem wrażliwości, A z drugiej strony, no, no ciężko się żyje z takim człowiekiem, który, no, który nie ma tych struktur. Może pomimo jego pięknej wrażliwości, jego żona, czy ktoś, kto z nich żyje z takim człowiekiem, może go znienawidzieć, dlatego, ponieważ nie ma poczucia bezpieczeństwa, jaką dają chociaż minimalne struktury. Same struktury duszą życie i powodują, że jesteśmy martwi za życia i siedzimy w jednej z najładniejszych kawiarenek w Warszawie, pijemy najlepszą, jedną z najlepszych kaw w Warszawie, jemy babeczki i nie czujemy smaku, bo jesteśmy trupami i mówimy e, e, za te pieniądze mogłem mieć zakupy, cały koszyk w Tesco, bym ja złodzieje. Prawda? I jesteśmy trupami, no bo nie ma sensu nas poić dobrą kawą, ani nie, nie, nie odczuwamy życia. Po prostu odczuwamy tylko, że zostaliśmy oszukani, bo mogliśmy kupić mortadeli i w ogóle. Tutaj też jakby ciężko jest żyć, nie mając tej wsparcia struktury. Jakość życia jest rozumowym geniuszem znalezienia roz-, jakby, yy, kompromisu między strukturą, która nas wzmacnia, ale nie dławi. To jest tak z rodzicami. Mądrzy rodzice są strukturą, która wzmacnia dziecko. Głupi rodzice są strukturą, która dziecko dławi, a następnie zadusza. Mówiliśmy o Fordzie. Yy, I tak samo tutaj. Mądrzy rodzice wkra-, w-, miłość swoją do dziecka wkładają w pewne struktury, żeby dziecko mogło się czuć bezpieczne. Głupi rodzice pozwalają na wszystko i wcale dzieci się z tego nie czują. Jeżeli patrzyliśmy na dzieci kwiaty, na, nie na dzieci kwiaty, tylko na dzieci wychowane bezstresowo w Szwecji, to po latach one mówiły, że bardzo źle się czuły w domu, w którym nie było żadnych norm, czyli nie było tych czarnych kreseczek. U nas taka wariatka mieszka. Przepraszam, że mówię tak radykalnie wariatka, ale wariatka, no, bo mam żal po prostu, bo no, tam mój kolega kiedyś zajechał motorem enduro i mm, pozwała go do sądu. Nic nie zrobił, po prostu zakopał się motorem, chwilę powarczał i odjechał. No tam były jakieś pozy, pozwy, a wychodzi z samochodu, dzieci skaczą po samochodzie, dosłownie po takim dobrym samochodzie. W związku z tym yy, po prostu no, to jest takie właśnie wychowanie, które potem skończy się oddaniem dzieci do szkół tam Morerori czy coś takiego. Są takie szkoły, do których oddają rodzice, którzy po prostu nie poradzili sobie często z problemem wychowawczym. One są dobre, ja nie twierdzę, że one są złe. Tam się właśnie idzie za procesem dziecka, ale bardzo często rodzic, który sobie nie poradził wychowawczo, moim zdaniem, idzie, oddaje jakoby taką rekompensatę. Ja się tam nie nadaję na to, ale może tam ci pomogą i tam ci zrekompensują, bo nie ma tam dzwonka, terroru czy tam tego i ty sobie pójdziesz za swoim procesem. Pierdolenie o Chopinie. Dobra, tak uważam, to jest moje zdanie. Eee, także tak to wygląda. Idealnym środek jest wtedy, kiedy jest struktura, a w tą strukturę wkładamy perełki miłości. I to jest najpiękniejsze. A jeśli chodzi o Jonasza Koftę, eh, Jonasz Kofta napisał taki wiersz, który zawsze noszę w sercu. Napisał: mała, czarna to jest kawa. O właśnie, kawa.
Nie siorbnąłem. Mała czarna to jest kawa, duża czarna to jest noc. Małe jasne to jest piwo, duże jasne to jest słońce. Mała miłość to nie miłość. Wielka miłość to jest miłość. To jest taki wiersz, który kocham, bo on pokazuje, że wszystko można stopniować, a tylko miłość jest albo jej nie ma. Mała miłość to nie miłość. Tak, to nie warto żyć dla czegoś takiego. Wielka miłość to jest miłość. Czasami się złoszczę na takich ludzi, którzy mają pięć żon, dzieci rozproszone albo wychodzą po łopaty i wracają po dwóch dniach, ale może złoszczę się dlatego, bo sam bym chciał w głębi serca taki właśnie być, a nie potrafię. Chociaż wiem, że to jest, nie jest dobre. Nie można prowadzić firmy, być pracodawcą w ten sposób, ale czy każdy musi prowadzić firmę i być pracodawcą? Czy nie można pozwolić sobie, żeby któreś nasze życie było właśnie takim romantycznym odniesieniem? Tak czy śmak, jeżeli nie jesteśmy Jonaszem Koftą, to powinniśmy mądrze pogodzić struktury i mądrze wypełnić je pięknymi emocjami, a wtedy nasze życie zyska na jakości. Jeżeli poświęcimy je tylko emocjom, to będziemy mieli Zuzję, Bezję, Dezję, pięć żon i chaos, a jeżeli poświęcimy tylko na struktury, to będziemy mieli, będziemy mieli ładny dom z dwoma garażami i bardzo często i mówili będziemy kawa? dwanaście złotych, złodzieje. <laughs> Pedros jest po, u nas w sklepiku za dziewięć osiemdziesiąt. Przecież też tak samo dobry. Co tam mogli innego nasypać? Jedno i drugie to takie wielkie kalectwo. A życie zaczyna się tutaj, kiedy w strukturze jest zakute piękno. Tak jak diament w pierścieniu. I tego sobie i Państwu bardzo serdecznie życzę. Życzę Państwu dobrego, udanego, pięknego dnia. Chyba jutro pojadę, w sobotę, do... Jutro będzie dwudziestego drugiego lipiec, jak ten czas szybko leci, do... No właśnie nie powiem dokąd, w Lubelskie, ponieważ tam chcę nakręcić materiał. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Szanujmy czas, który nam pozostał.